Optymizm polega na tym w tym momencie, że im bardziej jesteśmy przygotowani, tym zmniejsza się ryzyko tego zagrożenia.
Mhm, mhm.
Czyli jeżeli będziemy gotowi do konfrontacji z Rosją, jeżeli będziemy, jeżeli wybijemy się ponad polaryzację e, i będziemy przygotowani na kryzys, będziemy zorganizowani dobrze i skonsolidowani, to Rosjanie stracą, znaczy to oni wtedy faktycznie uznają, że to nie jest ta przestrzeń, którą warto atakować.
Ale tej opcji nie ma, bo my dokładnie idziemy w drugą stronę.
Dlatego trzeba o tym mówić, że zagrożenie rosyjskie nie będzie takie jak w trzydziestym dziewiątym, będzie znacznie bardziej takie wprowadzające w jakąś taką konfuzję, nie będziemy wiedzieli, o co chodzi.
Mhm.
Będziemy obwiniać nasz rząd o to, że nieskutecznie działa.